Co zrobić, aby zyskać realną przewagę? Po pierwsze, analizuj strukturę rynku na D jeden, H cztery czy H jeden. Szukaj trendu, korekt, wsparć, oporów. Po drugie, używaj niższego T F-a tylko do precyzji wejścia, na przykład M piętnaście czy M pięć. Po trzecie, nie bierz sygnału bez kontekstu. Forma plus miejsce plus momentum. Po czwarte, zapisuj wyniki formacji na różnych T F-ach w dzienniku tradera. Zobaczysz, gdzie działają naprawdę. Porównanie. Cecha. Trafność formacji. M jeden, M pięć losowa, niska. H jeden, D jeden statystycznie powtarzalna. Reakcja rynku. M jeden, M pięć krótkoterminowe, chaotyczne. H jeden, D jeden oparte na strukturę i wolumen. Po trzecie, na niskich T F-ach działa głównie losowość plus boty. Na M jeden, M pięć dominują algorytmy, skalperzy, arbitratorzy. Duże instytucje nie grają tam na sygnały świecowe. One akumulują pozycje na H jeden, D jeden. Ty grasz przeciwko maszynie, która wchodzi, wychodzi w milisekundy, szuka twojego stop lossa, nie trendu. Podsumowanie. Niska skuteczność sygnałów technicznych na M jeden, M pięć wynika z małego wolumenu i danych, braku kontekstu, dużego wpływu przypadkowych zleceń i botów, braku udziału instytucji w krótkich setupach. Jeśli chcesz mieć przewagę statystyczną, graj w tym samym rytmie co duzi gracze, a oni nie wchodzą na podstawie świecy M jeden. Oto wizualizacja pokazująca, jak zmienia się skuteczność formacji objęcia hossy w zależności od interwału czasowego. Na M pięć skuteczność to tylko czterdzieści siedem procent, praktycznie losowo, jak rzut monetą. Na D jeden rośnie aż do sześćdziesięciu ośmiu procent, czyli formacja ma realną wartość predykcyjną. Wraz ze wzrostem interwału skuteczność systematycznie rośnie, mniej szumu, więcej prawdziwych sygnałów. I tu mamy jeszcze taką tabelę, która pokazuje oczekiwany zysk przy różnych poziomach zysku do ryzyka i skuteczności formacji objęcia hossy na różnych interwałach czasowych. Interwał M pięć, zysk do ryzyka jeden do jednego minus sześć procent, dwa do jednego czterdzieści jeden procent, trzy do jednego osiemdziesiąt osiem procent. M piętnaście przy jeden do jednego mamy już zero procent, przy dwa do jednego pięćdziesiąt procent, przy trzy do jednego sto procent. Przy interwale już H jeden dwanaście procent, sześćdziesiąt osiem, sto dwadzieścia cztery, przy interwale H cztery dwadzieścia cztery, osiemdziesiąt sześć, sto czterdzieści osiem i D jeden trzydzieści sześć, sto cztery, sto siedemdziesiąt dwa procent.
Co z tego wynika? Na interwale M pięć przy zysku do ryzyka jeden do jeden jesteśmy statystycznie na minusie. Potrzebujesz dużego zysku do ryzyka, by wyjść na plus, a wtedy trudniej o trafienia. Im wyższy interwał, tym większa przewaga statystyczna, łatwiej o logiczne miejsce do stop lossa czy take profitu, mniejsza potrzeba perfekcyjnej skuteczności. Po piąte, brak kontekstu trendu, ryzyko zignorowania większego obrazu. W tradingu kluczową zasadą jest analiza trendu na różnych interwałach czasowych, czyli tak zwany multi-time frame. Często jednak początkujący traderzy skupiają się wyłącznie na bardzo krótkich interwałach, na przykład M jeden, M pięć, szukając szybkich okazji do wejścia i zapominają o tym, co dzieje się na wyższych interwałach czasowych, takich jak H cztery czy D jeden. Co się wtedy dzieje? Wejście jest pod trend. Jeśli na wykresie jednominutowym widzisz na przykład formację odwrócenia lub sygnał kupna, możesz łatwo zignorować fakt, że na wykresie czterogodzinnym lub dziennym trwa silny trend spadkowy. W efekcie otwierasz pozycję pod trend i ryzykujesz, że cena szybko zawróci przeciwko tobie. Fale korekcyjne i fałszywe sygnały. Na niskim interwale czasowym często powstają fale korekcyjne, małe odbicia lub fałszywe sygnały, które wyglądają obiecująco, ale są tylko chwilowymi oddechami w silnym trendzie wyższego rzędu. Brak perspektywy. Skupiając się tylko na M jeden, tracisz szerszy kontekst rynku, a to sprawia, że twoje decyzje mogą być chaotyczne i niespójne. Dlaczego tak się dzieje? Na M jeden ruchy są bardzo szybkie, często chaotyczne. Na krótkich time frame'ach łatwo się zgubić w szumie rynku. Trudno ocenić siłę i kierunek trendu bez odwołania się do wyższych interwałów czasowych. Presja szybkiego zarobku sprawia, że traderzy ignorują analizę na interwale H cztery czy D jeden. Jak temu zaradzić? Przede wszystkim analiza wielointerwałowa. Zawsze o tym mówię, że to jeden z kluczy do zarabiania na rynku Forex. Zawsze najpierw spójrz na wyższy interwał czasowy, taki jak D jeden czy H cztery, żeby określić dominujący trend. Dopiero potem zejść na niższy interwał czasowy, by szukać precyzyjnych wejść zgodnych z tym trendem. Po drugie, zasada zgodności trendów. Wejdź w pozycję tylko wtedy, gdy widzisz sygnał na niższym interwale czasowym, jeśli potwierdzony jest kierunek z trendu na wyższym interwale czasowym. Na przykład, jeśli na interwale takim jak H cztery mamy trend wzrostowy, szukaj sygnałów kupna na M jeden lub M pięć, a nie sygnałów sprzedaży. Po trzecie, unikaj wejścia na świeczki M jeden bez szerszego kontekstu. Sygnały na M jeden traktuj tylko jako potwierdzenie lub precyzyjny punkt wejścia, a nie jak główną podstawę decyzji. I po czwarte, używaj narzędzi trendu na wyższych interwałach czasowych. Proste narzędzia jak średnie kroczące, linie trendu czy formacje na H cztery i D jeden mogą dać jasny obraz rynku, w którym kierunku należy grać. Podsumowując, brak kontekstu trendu to jedna z najczęstszych pułapek dla traderów operujących na niskich interwałach. Wchodzenie na świeczce M jeden bez świadomości, że na H cztery czy D jeden panuje silny trend przeciwny, może prowadzić do szybkich strat i frustracji. Zawsze najpierw ustal trend na wyższym interwale czasowym, a niższe interwały traktuj jako narzędzie do precyzyjnych, zgodnych z tym trendem wejść.